Witam w kolejnej realizacji, która będzie składową kilku, kilkunastu projektów. Będą to projekty snycerskie, stolarskie oraz ciesielskie, powiązane z tematem wiodącym góralskiej chaty, którą za chwilę zaprezentuję, oraz okoliczności przyrody. No i będę starał się, może nie filmami, bo tempo prac jest narzucone dość, dość duże i nie będę miał czasu na przerywanie ich, na kręcenie filmów. Dlatego kanał na YouTubie będzie troszkę zaniedbany, co już niektórzy pewnie zauważyli, ale będę starał się na Facebooku oraz stronie autorskiej dokumentować fotorelacje z postępów pracy. Także myślę, myślę, że będzie co oglądać i przepraszam za kadr, ale okoliczności przyrody są jakie są, statywu nie posiadam, ale myślę, że widoki, jakie zaprezentuję, zrekompensują to drżenie. Zapraszam do śledzenia wątku. Tutaj pierwszy z wykonanych projektów, brama siekierą ciosana. Rozpiętość dachu pięć i pół metra, głębokość około sto szesnaście centymetrów, prosto w płatwi, wysokość chyba trzy metry. Przykryta zostanie strzechą, podobnie jak dom. Całość zostanie ogrodzona. Tak tutaj widać ten słupek. Bal. Bale w poprzek przęsła.
Tutaj jeszcze tak zaprezentuję od środka ściany, mszenie. Ściany są postarzane. Może tego nie widać za bardzo na kamerze, ale jest struktura drewna wydobyta. Wgłębienia są na około dwa do trzech milimetry. No, ciekawe w dotyku. Całość jeszcze będzie oczywiście zaimpregnowana. Na razie jest to stan surowy. I tak jak mówiłem, zapraszam na Facebooka albo stronę autorską. Tam będą zdjęcia z postępu pracy. Słonecznej jesieni.